Witam na kanale Dzieciaki Testują. Zapraszam na recenzję komiksu od wydawnictwa Egmont Fibi i Jednorożec Czapki z głów. Jest to już siódmy tom serii o Fibi i jej niezwykłym jednorożcu Marigold. I jeśli obserwujecie mnie na Instagramie, to słyszeliście pewnie, jak moja córka najstarsza ucieszyła się z tego właśnie tomu. Niecierpliwie czekała na kontynuację i po wielu długich miesiącach wreszcie się doczekała. Możemy przeczytać, że w przygotowaniu jest już tom ósmy, więc my się już go nie możemy doczekać. Siódma część przygód Fibi i Jednorożca rozpoczyna się bardzo letnio, wakacyjnie, bo nasza Fibi ma do przeczytania książkę, ale nie może się skupić, bo chciałaby zajrzeć do internetu. Fibi bardzo dobrze się czuje w internecie, jest nerdką i mm, lubi na przykład na forach wymieniać się opiniami, ale musi tutaj się skupić na czytaniu. Marigold chce ją przenieść w pewne miejsce, gdzie nic jej nie będzie rozpraszać, no ale ostatecznie dziewczynka się na to nie decyduje. I zobaczcie, tutaj mamy już następną scenkę. Niektóre są krótsze, niektóre dłuższe. Nie ma w komiksie takiej jednej zwartej fabuły, gdzie krok po kroku następują po sobie wydarzenia. Czasami jest tutaj, tak jak właśnie w tej sytuacji, przeskok, już tutaj mamy wieczór, no i rozważają nasze dziewczyny nad sensem życia. Dalej mamy też już zupełnie coś innego. Fibi rzuca kamieniem, tutaj filmuje kotka, wrzuca go do internetu i tak dalej, i tak dalej. Ale będą też dłuższe scenki czy przygody naszych bohaterek. Tutaj na przykład Fibi dzieli się właśnie w internecie na forum opinią, zresztą z Dakotą, z którą nie dogadują się za bardzo w świecie rzeczywistym i później tutaj się właśnie okaże, że to one ukryły się pod tymi nikami i niekoniecznie wyszło im to na dobre, to, że się o sobie dowiedziały. Tutaj Marigold zostaje opiekunką Fibi, jej rodzice wychodzą. Możecie zobaczyć, jak to się skończyło. No i tak dalej, i tak dalej. Mamy tutaj mnóstwo, naprawdę mnóstwo przygód Marigold i Fibi, które są zabawne, pełne humoru, przepięknie zilustrowane. Tutaj jest Halloween, zobaczcie. A tutaj nie było prądu, jest jesień, także następują po sobie pory roku. Czapki z głów jest zdecydowanie tomem przepełnionym przyjaźnią między Fibi i Marigold i mimo, że Marigold jest taka trochę czasami zadufana, można by rzec w sobie, bardzo zapatrzona w siebie, to widać, że bardzo sobie ceni przyjaźń z dziewczynką, tak jak zresztą Fibi z nią, i bardzo to w trakcie lektury czuć. Więcej o komiksie przeczytacie na blogu, w opisie do filmu jest link, koniecznie tam zajrzyjcie, a ja się już żegnam, do usłyszenia w kolejnych filmach.